Don Kasjo Życiński. The Storming Parke!
Zaczęło się, moi drodzy, main event gali Fame dziesięć. Norman Parke kontra Don Kasjo, obecny mistrz.
Siema.
Don Kasjo, siemano. E, słuchaj, jesteś i jest też twój wymarzony przeciwnik z U F C. Zadowolony, że to Norman?
Znaczy wymarzony, znaczy no, że z U F C, nie, no bo na ten ryj to patrzeć nie mogę. Znaczy no nie lubię go, bo on pierwszy się spruł do mnie, nie? Bo ma tam za dużo mefedronu wpierdolił z tym, kurwa, co ma oczy rozjebane i zaczął się do mnie pruć, więc no jest walka, nie?
Norman, e, hello. Siema.
Siema, siema.
Norman, słuchaj, ty walczyłeś w największej organizacji na całym świecie, w U F C. E, biłeś się z najlepszymi zawodnikami, biłeś się w K S W z Mateuszem Gamrotem. E, i teraz w Fame M M A i Don Kasjo, który był... A, e, miałeś, Kasjo, chyba siedemdziesiąt kilka walk amatorskich w boksie, z tego co pamiętam.
Nie pamiętam.
Czemu? Czemu właśnie Don Kasjo i czemu zdecydowałeś się na Fame M M A?
Um, easy money for me. Uh, this fight's easy money for me. Um,
Dla mnie to łatwe pieniądze.
he's a very good amateur boxer. I, I respect that. A very good amateur boxer.
Jest bardzo dobrym amatorskim bokserem i ja to szanuję.
But he, he had his opportunity, and once he didn't make it, he had to turn to the celebrity life.
Pięściarzem, debilu.
Um, on jest w życiu takim celebryckim, popularny.
But for me, this is, uh, uh, this is what I do every day. I fight, and I'm a fighter through and through. He don't need to do this.
Dla mnie to jest to, co robię na co dzień. Jestem, um, jestem zawodnikiem, e, a on nie musi tego robić.
Yeah, yeah, yeah. I know he's. Uh, I watched his fights on YouTube also. Um, a very good amateur boxer. Yep.
Też oglądałem jego walki na YouTubie. E, jest bardzo dobrym amatorskim bokserem.
But since he uh, joined Wa- uh, Warsaw Shore, uh, M T V, his level of boxing go from here to here.
E, ale od kiedy dołączył do Warsaw Shore mm, i innych programów, jego poziom bokserstwa spadł z wysokiego.
Znaczy, no tutaj widać e, wielki zawodnik U F C, a się obstrał już od razu. E, Mówi, że mamy słabe umiejętności, znaczy no mówi, że dobre, ale że łatwe pieniądze dla niego, a ustalił kurwa limit wagowy. osiemdziesiąt trzy kilogramy, no to... Ale ja i tak go zleję, bo ja, tak jak powiedziałem, że największą walkę to stoczę z wagą. E, Chociaż dla mnie to jest śmiech, e, że kurwa sra się do popka. Mówi, że z popkiem by wyszedł, a mi kurwa żulowi, e, gdzie tam mówi kurwa alkoholikowi, ustala limity osiemdziesiąt trzy kilogramy. Pas króla miał być w Open. E, Włodarze załatwili gościa z U F C, ale od razu ustala kurwa limity. No to chuj się zgodziłem, bo mi zależało na gościu z U F C, ale jak jesteś kurwa taki odważny, to powinniśmy w Open walczyć, kurwa. Do popka się srasz, a tutaj mi kurwa limity ustalasz, debilu.
Owy bonus za wygraną to będzie kilogramowa sztabka złota.
Jaka była sztabka?
No słucham, niech o, wypowie się o tej wadze, kurwa, czemu mi ustaliły osiemdziesiąt trzy kilogramy? Boi się?
Norman, ty...
Ruda irlandzka kurwa się boi?
Norman, ty byłbyś gotowy na walkę z Kasjuszem w kategorii Open?
E, To dla mnie nie problem, on jest e, byłym, jest byłym amatorskim bokserem.
And, and he fight against guys twenty kilos lighter than him.
Pięściarzem, debilu.
He fight against guys half his size.
Mhm, on walczy z zawodnikami dwadzieścia kilo lżejszymi i o połowę mniejszymi od niego.
No to, czyli Boxdel, e, piszemy aneks do kontraktu, tak? Skoro się zgodził na Open, słyszeliście, więc piszemy e, k- ten aneks do umowy, że w Open się napierdalamy o pas króla i tyle, i go kurwa niszczę.
Bro, don't keep talking about weight. I fight any weight, no problem. You're just scared in case you miss weight. But if you miss weight, it's okay because I take your percentage and I buy you a new belt 'cause this belt looks like you got it from Żabka. You got this belt from Żabka. Look at this thing. What the fuck, ja pierdolę. Come on.
Ja
Suck my balls and dick, bitch.
<laughs> What balls? You got none. Like this.
You like, yeah, yeah, you, you like uh, dick uh, krycha.
Look, look, look. Hey, your girlfriend tell me like this.
Yeah, yeah, you like dick krycha.
Your girlfriend says like this. She tell me already, like this. Jebana dziwka.
No jesteś, ruda dziwka.
We see, we see.
Kasjusz, kiedy...
Ruda irlandzka dziwka jesteś. Już byłem na obozie, teraz skończyłem niedawno w Warsaw Shore obóz przygotowawczy pierwszy. No i zaraz, e, wczoraj też byłem na obozie, bo trochę coś tam popiłem, e, więc przygotowania idą dobrze.
A przygotowania w klubie sportowym?
No w, w sportowym też czasem bywam, nie?
Norman, mam jeszcze do ciebie pytanie.
No dobra, ale wyjaśnijmy kurwa te open kategorie, tak? Żeby nie zmieniał tematu, co on tam powiedział.
Blah, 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 blah.
No dobrze, no to podsumujmy to.
Blah, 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 blah.
Zgadza się czy nie? Zgadzasz się open kategorię?
Blah, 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 blah.
Norman, zgadzasz się na kategorię Open czy nie?
Blah, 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 blah. Make weight and don't be a bitch. You are, when you box amateur boxer, you fight eighty-one kilograms, correct?
No to czyli nie. Czyli się nie zgadza.
Say, say.
Przed chwilą powiedział, że kurwa może w open.
Uh,
Co, już obsrał zbroję?
uh, when he fight the amateur boxer, he was eighty-one kilograms. eighty-one kilograms.
Mhm. E, Kiedy byłeś amatorskim e, bokserem, e, miałeś osiemdziesiąt jeden kilogramów.
Pięściarzem.
Yeah, so, so grab your balls and train very hard for this fight and you will lose weight.
Miałem, no a teraz już nie mam.
No, pro- no problem.
Whisky ma dużo kalorii i po prostu moje treningi inaczej teraz wyglądają, dlatego jestem cięższy.
Team Król, Team Putang. Yeah, Team Putang.
No, suck my balls and dick, bitch.
Team Pussy, Team Pussy. Look at this belt.
Yeah, you like suck dick, kurwa, krycha.
Where'd you get this belt from? Hey, where you get this belt from? Let me see this belt.
Skąd masz ten pas?
Where? Look.
Skąd masz ten pas?
Skąd go masz?
Yeah.
Możesz popatrzeć tylko. Zjebie.
Heh.
No, zgadza się czy się nie zgadza? Obsrałeś zbroję?
Huh?
Na open?
No, make him, make him, uh, listen, uh, I'm professional fighter. I have to make weight. I've missed weight before.
Nie, ja jestem profesjonalnym zawodnikiem.
Profesjonalnym zawodnikiem, a kurwa nigdy wagi nie zrobił do Gamrota.
Blah, blah.
To jakim on jest kurwa profesjonalnym zawodnikiem?
I've missed weight before.
Srał się o wagę do Gamrota zawsze, a teraz kurwa sam ustala limity, zjeb jebany.
Now, now,
Irlandzka kurwa ruda.
step celebrity life to the side and train hard for the fight, and we'll put on a good fight.
Zostaw swoje celebryckie życie na bok i e, mocno trenuj.
No i tak cię rozjebie nawet kurwa z melanżu jak wyjdę.
You don't say nothing when we sit here. You say nothing.
Czyli się, się boisz, bo, e, pytaj się go, czy się boi kurwa walki w open.
You only talk shit on you. You ah, scared. Hey, bro, listen. I take you to the ground and smash you on the ground. No problem. You don't fight kickboxing with me. Not uh, M M A, there's no chance with me. You don't fight kickboxing because your legs are weak.
E, nie, mm, nie będziesz ze mną walczył kickboxingu, bo masz słabe nogi.
You're weak.
Ale kurwa, sam mnie debilu wyzwałeś w boksie i kurwa teraz pierdoli.
Pussy. Pussy. You fight Adrian Polak.
Odpowiada pytaniem na pytanie, debil. Nie umie odpowiedzieć, czy się obsrał kurwa open kategorii, czy kurwa, czy bierze tą walkę w open.
<laughs> You fight Adrian Polak.
Debil kurwa, od tego mefedronu to oni naprawdę w mózgu nic nie mają.
You fight, you fight, you fight Adrian Polak, twenty kilos lighter than you.
Dobrze, panowie.
Pussy. Uh, you fight him M M A and you don't finish him.
Chwilka. Norman, stop, okej? Okay?
Adrian Polak almost beat you.
Kasjusz.
Koniec tematu o wadze.
Tak, koniec tematu wagi. E, Norman się nie zgadza. Waga musi być zrobiona.
Czyli obsrał zbroję.
Bo tylko mnie wkurwiacie.
<laughs> Tak, tak, dokładnie.
<laughs>
E, Kasjusz, co dalej? Słuchaj, bijesz się z zawodnikiem U F C, załóżmy, tylko tak czysto hipotetycznie, że wygrywasz. E, co dalej? Kto może być dla ciebie jeszcze większym wyzwaniem?
Nie wiem, no. McGregor ostatnio przegrał, to na razie to odkładamy na bok.
<laughs> What?
Jak się odbuduje, to możliwe, że z McGregorem albo jak Khabib wróci.
What the fuck?
Nie, no bo tego to kurwa zjem.
Something wrong with your brain.
Coś jest nie tak z twoją głową.
Oh, something wrong with your head.
To ja, to ja już dawno wiem, dlatego tutaj jestem, debilu.
You are fat, skinny guy, you know. Lose weight.
Yeah, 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 suck my balls.
Fat, skinny guy. You lose weight. You want to be a fake champion? Uh, make weight and we'll fight. I'm lighter than you. I am uh, eighty-two kilograms. Me, eighty-two kilograms. You're ninety-five kilograms.
Mam
We fight eighty-four kilograms. End of story. Or you don't get nothing. You want to fight Popek? You want to fight Popek uh, boxing? No problem, my man. No problem.
Może zaproponują mi walkę z Popkiem, wtedy powiem, że nie ma
<laughs> No problem.
Pięknie, pięknie.
problemu.
Czyli tu chcę limity wagowe, a to li, Popkowi też ustali limit, kurwa, osiemdziesiąt trzy kilo, ta? Na pewno, kurwa, schudnie. Debil, kurwa, co to za debil jest, ja pierdolę.
<clears throat> Popek's a harder fight than him. Popek's tougher than him.
E, Popek walczy silniej i jest mocniejszy.
Yeah.
Ale, kurwa, odpowiedź, no co za debil, no.
Yeah. He's tougher fight than you. Popek smash your ass. Bang, bang. Bang, bang. Team Putin.
Dostaniesz w pizdę, kurwa, siedemnastego kwietnia i tyle, kurwa, twojej kariery w Fame M M A.
Team Putang. Team Puta- Team Putang. Yeah, yeah. You got nothing to say now, right?
Yeah, yeah, suck my balls.
Blah, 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 blah.
Kasjusz, Kasjusz, z racji tego, z racji tego, że na szali masz swój pas króla, e, jest również ta sztabka złota, ty czujesz największą presję przed tym pojedynkiem, czy nie?
Yeah, you're talking shit.
Nie, przed tym w ogóle, bo ja go zjem. W końcu doszedłem, w końcu będę miał pierwszą walkę bokserską i już potem o pas króla będą tylko walki bokserskie i wam pokażę, jak się kurwa napierdala, nie? Fajny, nie? Fajny, nie? Fajny. Nigdy go nie będzie.